Właśnie wydarzyło się coś ważnego, coś, co wymaga jasnego komentarza i spokojnego, ale stanowczego wyjaśnienia. Prezydent Karol Nawrocki zawetował kolejną ustawę i nie jest to zwykłe działanie polityczne. To decyzja, która dotyka podstawowego pytania. Kto w Polsce stoi na straży wolności obywateli, stabilności życia gospodarczego i przejrzystości zasad państwa? Ustawa, którą prezydent wstrzymał, miała regulować rynek kryptowalut, ale prawda jest taka, że jej zapisy szły znacznie dalej. Dotykały nie tylko firm, nie tylko inwestorów, ale również zwykłych ludzi, którzy chcą korzystać z cyfrowej wolności, takiej jaka jest normą w nowoczesnym świecie. W projekcie znalazły się przepisy, które pozwalałyby urzędnikom blokować działania firmy jednym kliknięciem. Bez procesu, bez kontroli sądowej, bez możliwości obrony. Wyobraźmy to sobie. Tysiące klientów, pieniądze zamrożone w sekundę, firmy odcięte od działania, a wszystko to w imię bezpieczeństwa. Ale bez jasnych reguł. To byłoby niebezpieczne, niebezpieczny precedens. To byłby krok w stronę nadregulacji, która dławi innowacje i odbiera ludziom kontrolę nad ich własnym majątkiem. Prezydent, korzystając ze swojego prawa, powiedział nie i zrobił to nie po to, by komukolwiek zaszkodzić. Zrobił to po to, by dać czas na refleksję, na dopracowanie prawa, na oddzielenie ochrony od ingerencji, wolności od chaosu, kontroli od nadużyć. To decyzja, która nie jest przeciwko innowacji. Ta decyzja jest przeciwko złym regulacjom. W świecie, w którym technologia rozwija się szybciej niż przepisy, państwo musi reagować mądrze, a nie w pośpiechu. Prawo, które dotyczy pieniędzy ludzi, ich oszczędności, ich działalności gospodarczej, nie może być pisane na kolanie, pod presją ani w atmosferze paniki. Prezydent Karol Nawrocki dał jasny sygnał. Jeśli robimy regulacje, mają być dobre, nie byle jakie, nie ryzykowne, nie takie, które odbierają ludziom więcej niż ochraniają. Zawetowanie tej ustawy nie zatrzymuje rozwoju technologii w Polsce, nie zatrzymuje firm, nie zatrzymuje innowacji. To zatrzymanie nadmiernej władzy urzędniczej, którą można byłoby zastosować nie tylko wobec rynku krypto, ale wobec każdego nowego sektora. I dlatego ta decyzja ma znaczenie. Dla przedsiębiorców, dla innowatorów, dla rodzin, które trzymają część oszczędności w nowych formach aktywów. Wolność gospodarcza i bezpieczeństwo obywateli muszą iść w parze. Ta ustawa tę równowagę naruszała. W części była potrzebna, ale w tej formie zbyt groźna. Dlatego dziś prezydent nie zatrzasnął drzwi, on je uchylił z powrotem, mówiąc: poprawmy to, zróbmy to dobrze, zróbmy to uczciwie. To nie jest weto przeciwko postępowi, to jest weto przeciwko bezmyślności, przeciwko przeregulowaniu, przeciwko odebraniu ludziom kontroli nad własnym majątkiem. W państwie prawa wolność musi być chroniona, a nie ograniczana. A ta decyzja właśnie temu służyła, żeby Polska była krajem, w którym obywatel nie boi się, że jedna ustawa zmieni jego życie w sekundę. I to jest istota tej decyzji. Zostaw suba kanałowi RZĄDZIMY i bądź na bieżąco. Startujemy 7 grudnia.